Siema ziomeczki, ja jestem Jacob, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny mamy odcinek z serii pierwszej Brawl Stars. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Na początku chciałbym poruszyć jeszcze parę kwestii, które są dla mnie ważne. Po pierwsze, już niedługo nie będę się nazywał na YouTubie Jacob, nie będę się z wami witał jako Jacob, bo po prostu muszę zmienić tą nazwę. I na pewno nie będzie to nic związanego z Jacobem, bo jest tyle odmian tych Jacobów na YouTubie, że naprawdę no nie mam pomysłu, jak to zrobić, więc po prostu muszę wymyślić totalnie inną nazwę, która nie będzie miała nic wspólnego z moją dotychczasową. Dzisiaj mamy jubileuszowy odcinek, mamy setny odcinek, który publikuję jako publiczny na YouTubie, także też jest to dla mnie ważne wydarzenie. No i dzisiaj tutaj z chłopakami wbijam sześć tysięcy pucharków Brawl Stars i otwieramy dzisiaj Megaboxa. No ja mówię, że nic nie trafiam, ale chciałbym w końcu coś trafić, bo zobaczcie, no brakuje mi Gina, Leona i Spike'a. No chciałbym dzisiaj tego Gina trafić, naprawdę tak mi zależy, no ale znając moje szczęście raczej nic z tego nie będzie. No ale dobra, już bez przedłużania, ktoś coś pisał, yy, Chillwagon tak, oczywiście, dobra, a więc otworzymy sobie dzisiaj no, dwie skrzynki, no bo jedną, jednego Megaboxa, jednego Brawlboxa, no ale zaczynamy, zagramy sobie Gem Graba, może nam się uda od razu, bo brakuje już tylko czterech pucharków, więc no zobaczymy, może się uda, rozgrywka się już zaraz zacznie, obyśmy wygrali. Chciałbym mieć, zdobyć te pucharki, no i otworzyć jak najszybciej tego Megaboxa, chociaż i tak wiem, że nic z niego nie wypadnie. Bo takie jest moje szczęście, ale wy też pewnie nic nie trafiacie z tego, co czasami czytam. Chociaż tam niektórym wypadają yy, dobre postacie. O kurde, tu jest Leon na Star Powerze, no i jak to wygrać? Jak to wygrać? Chociaż da się. Zobaczymy. Dobra, tu się kampi ból. No i to, to był trochę taki głupi yy, moment, bo tutaj Majzorga niepotrzebnie wyskoczył w górę. Uwaga, to jest ta akcja, to jest ta akcja, tak, tak, ja ich zabijam. I jeszcze ból. Kurwa. Przepraszam. I z ulta go. I teraz, dobrze. I teraz, żeby tylko tego bóla sprzątnęli. No Jezu, czemu ja tutaj sam wszystko robię? No i pięknie, no i pięknie, po prostu pięknie. siedem do zera. Dobra, dobra, ale zrobił głupotę. Jaką on zrobił głupotę? Jaką on zrobił głupolkę, yy, głupotę, przepraszam. Sprzątnijcie go. Sprzątnijcie tego Leona. No nie wiem, czy się opłaca podchodzić bliżej. W sumie ja bym nie ryzykowała, a chociaż muszę nabić ulta. Dobra, mam na ulta. Oj, nie zauważyłem tej Shelly. Jezu. Dobra, dobra.
Leon. Jest siedem do czterech. Ja mam ulta, więc nie jest źle. osiem, osiem. I teraz, teraz, teraz idę na Leona. Nie, dobra, może jednak się cofnę. Kurde. Dzisiaj z internetem na, na, na razie jest wszystko w porządku. Nie! Spadaj, Leon. Pięknie. I teraz bierzcie to. Dobra, mam sam dziesięć, chowam się w tym krzaku. Nie, dobra, może się cofnę jak najbardziej. Cofnę się jak najbardziej, niech tam chłopaki mnie obronią. Może się uda. Czy wbijemy za pierwszym razem u mnie Megaboxa, czy jednak będziemy musieli to powtarzać kilka razy? Leon. Kurde. Może tutaj nikogo nie ma? Dobra, wygraliśmy to. dziesięć do sześciu, bardzo ładnie. No i uwaga, ile? osiem oczywiście, zostałem gwiazdą gry, super. Wbijam teraz Shelly na dwudziestą rangę, z tego też się pewnie pojawi jakiś materiał. No i uwaga, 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 dzieje się to. sześć tysięcy cztery pucharki. No ja w to po prostu nie wierzę. Dziękuję wam, chłopaki, za pomoc. Jestem wam dłużny. I uwaga, otwórzmy sobie zwykłego Brawlboxa, on tutaj nie ma nic, standardowo. No i przyszedł czas na Megaboxa. Teoretycznie z tych skrzynek musi wypaść coś dobrego, no ale ja tutaj naprawdę nie liczę, że coś się trafi, bo moje szczęście już zostało wykorzystane na maksa, bo no trzy postacie tylko mi zostały, to tak jak komuś zostają trzy legendy, tak mi zostały dwie, no i Jean. No dobra, bez przedłużania, wiem, że czekacie na ten moment, otwieram Megaboxa i nic nie trafiam, już wam to mówię, nie muszę yy, jakoś przewidywać za bardzo, po prostu to wiem. Uwaga, jest Megabox na moim ekranie, klikam za trzy, dwa, jeden i uwaga, mamy pięć rzeczy, czyli nie ma nowej postaci standardowo. No ale zobaczmy, trzynaście punktów mocy do Tary, do El Primo będzie punktów dwadzieścia, mamy upgrade, do Colta będzie dwadzieścia dziewięć, do Dynamike'a będzie trzydzieści jeden i do Daryla będzie czterdzieści sześć i mamy jeszcze jeden bonus w postaci trzech event ticketów, biletów na wydarzenie. No także fajnie. Myślałem, że jednak będzie troszeczkę lepszy ten Megabox, że chociaż jakieś gemy z tego wylecą, no ale dobra. Tak jak mówię, limit szczęścia został wykorzystany, ale mam sześć tysięcy pucharków, więc ja się też z tego oczywiście cieszę. Co tam piszecie na czacie? Yy, gramy jeszcze? Nie, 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 już na razie nie gramy, wiecie co? Na razie nie. Ile jest osób w klanie? sto na sto, bardzo fajnie. O, mam nowego członka, Kazik dołączył. Nawet nie widziałem dobrze. O, ale winów, kurde. Gratulacje. Dziękuję bardzo wam, że dołączacie. Ogólnie teraz sprawdzę, które mamy miejsce. Uwaga.
sto siedemdziesiąt osiem. sto siedemdziesiąte ósme miejsce w top Polski. No bardzo fajnie, cieszę się, idziemy coraz dalej. No i teraz posłuchajcie. Chciałbym, żebyście zostali teraz, bo nie będziemy już grać, ale proszę wysłuchajcie mnie, bo to jest naprawdę dla mnie ważne. Mówiłem w ostatnim odcinku o tym, że chciałbym zrobić y, nową serię, na przykład z wyzwań czy coś. Mam już tam jedno wyzwanie, ktoś mi napisał, może to zrealizujemy, ale piszcie mi też różne serie, naprawdę, no wymyślajcie cokolwiek, żeby to, co wy chcecie zobaczyć na moim kanale, to ja to dla was zrobię, bo na razie nie mam co robić, więc to po prostu piszcie. Yy, dziękuję wam jeszcze raz, że dołączacie do klanu, no i co do ostatniego odcinka, przepraszam, ale yy, animację subskrybuj oraz yy, łapkę w górę dodałem, jak już się filmik renderował, więc musiałem to przerwać i to dodałem. No i przez to to się wrzuciło gdzieś na sam koniec i dlatego odcinek się wydłużył i był sam czarny ekran, także przepraszam was za to. W tym odcinku to już by było na tyle. Wiem, że bardzo krótki, jeden z krótszych odcinków, ale no, no co ja zrobię? No nie mam, nie chcę już wam tutaj zaśmiecać graniem, chciałem tylko wam pokazać te sześć tysięcy pucharków wbite. Dziękuję jeszcze raz, że dołączacie do klanu. Jeżeli nie ma miejsca, dołączajcie do Jacop T M dwa. Już niedługo zmieniam nazwę na kanale. Jeżeli macie jakieś sugestie, to możecie zaproponować w komentarzu, bo jeszcze ja nic sam nie wymyśliłem. Także może się posłużę waszymi radami, ale jeżeli nie, no to trudno, jakoś sobie poradzę, wymyślę coś sam. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.